Cześć YouTube, kolejny raz. Dzisiaj taki krótki, szybki, garażowy temacik o sprężarkach dzisiaj będzie. Zapraszam do oglądania. Tak, jakiś czas temu w jednym z filmików pokazywałem Wam, jak wymieniam w tej sprężarce, w tej małej, wymieniam tą szybkozłączkę z takiej chińskiej, syfiastej, można powiedzieć, na taką porządną. Okazuje się, że jest bardzo porządna. Po takim czasie, który minął, mogę to teraz śmiało potwierdzić. Jest to porządna złączka i teraz w dużej sprężarce zrobimy dokładnie to samo. Także ogólnie prosty temat dzisiaj. Tutaj jest właśnie ta kiepska chińska szybkozłączka. Ja wtedy ją tak założyłem, no bo akurat taką tylko miałem tutaj pod ręką, a nie chciałem zamawiać specjalnie nowej, bo po co, skoro miałem tutaj w zapasie takie chińskie. Ale no okazuje się po jakimś tam czasie, że ona potrafi na przykład, jak się wkłada wąż, potrafi nie zaskoczyć. Albo jak się wyciąga wąż, to potrafi nie zablokować powietrza i leci po prostu, napiernicza powietrze. I trzeba ten wąż szybko włożyć z powrotem i próbować wyciągnąć jeszcze raz, żeby się zablokował ten przepływ przy wyciąganiu, żeby się zamknęło, tak? Bo to się ma zamykać po wyciągnięciu, więc no nie zawsze to działa, nie? Teraz akurat nie ma ciśnienia, więc no akurat się otworzyła dobrze, ale jak się... O, nie idzie wcisnąć nieraz właśnie tak jak w tym momencie i podejrzewam, że teraz gdyby było ciśnienie, by teraz napierniczało tutaj, bo się pewnie nie zamknął ten. No i ja z całej siły to teraz wpycham i nie chcę zaskoczyć. Trzeba tutaj, o, tak pomóc. No nie działa to automatycznie tak jak powinno. O, z wyjęciem też jest nieraz problem. Czasami jest tak, że to zostaje, o, w takiej pozycji. Nie odskakuje tutaj. No teraz akurat jak <laughs> na złość odskakuje, no bo jak chcę pokazać, to wiadomo, po prostu nie działa. O, teraz takie coś się zrobiło. O, no generalnie jest z tym kłopot, więc dzisiaj wymieniam ją na nową i chcę tutaj zastosować dokładnie taką samą jak tam. Kto oglądał tamten filmik, no to doskonale wie, że ona jest od razu z tym uszczelnieniem na gwincie, że nie trzeba kombinować tak jak tutaj z taśmą teflonową, tylko można to wkręcić bez niczego i jest od razu dobrze. Także dzisiaj zakładam coś takiego. To nie jest reklama. Ja nie jestem sprzedawcą, nie handluję tym, nikt mi za to jakby no nie płaci.
To jest po prostu moja opinia. Ja jestem zadowolony i mogę Wam polecić. Jeszcze przy okazji możecie zobaczyć to urządzenie. Widzieliście to też jakiś czas temu. Trochę robiłem to tak, wiecie, trochę dla hecy. Ale wiecie, jakie to się okazuje fajne? Kurczę, jakie to jest spoko. Zobaczcie, wszystko działa tak, jak powinno. Tam się zbiera woda, która się tutaj skrapla. Także no rewelacja. Trochę to było tak dla żartu zrobione, <laughs> trochę dla jaj. Takie zabawne trochę, zwłaszcza z tym przyciskiem z tyłu do otwierania tego zbiorniczka. Okazuje się, że to jest bardzo fajne urządzenie i jestem bardzo zadowolony. Tylko jeszcze chciałem ten wąż sobie tutaj wymienić. Kupiłem od razu nowy wężyk, taki jak miałem tutaj. Ze sprężarki jest puszczone tutaj, tutaj się filtruje i mogę sobie wyjść już wyjściem dalej albo z jednego filtra, albo z dwóch filtrów, gdzie drugi jest też reduktorem, albo nawet z trzech filtrów wyjść sobie tędy, że jest potrójna filtracja. No i to wychodzi już dalej czy to do pistoletu, do przedmuchiwania, czy do czegokolwiek. Już mam tutaj dalej puszczone powietrze. I chciałem bardzo Wam pochwalić tutaj ten wąż, bo bardzo jestem zadowolony z tego. Wtedy jak go kupiłem, jak go Wam pokazywałem, to zastanawiałem się, czy on będzie dobry, czy nie. Bałem się, że trochę przepłaciłem, bo on był jednak drogi, ale było warto. Po tym czasie stwierdzam, że było warto i ma ładnie zakute. Nie tak jak tutaj sam robiłem, że zaciśnięte na takie zaciski, tylko ma fabrycznie zakute szybkozłączki i od razu ma takie fajne odgiętki założone, wszystko osłonięte. Super sprawa. I dlatego kupiłem sobie jeszcze jeden taki, tylko krótszy teraz, nie? Tamten kupiłem 10-metrowy, a tutaj wziąłem 5-metrowy, dokładnie z tej samej firmy, ten sam rodzaj węża zresztą widać. To samo co miałem wcześniej, to sobie kupiłem tutaj i teraz będę używał takiego. No, także tego Chińczyka wywalam po prostu na złom i teraz zakładam takie coś. A, tu jest jeszcze redukcja, to muszę jeszcze tą redukcję wyciągnąć, bo tutaj jest kolanko 1/2, no a ten Chińczyk był tutaj 1/4, nie? Więc miałem tutaj taką redukcję wkręconą, a do tego nie potrzebuję redukcji, bo tu jest od razu 1/2.
Ok, wiadomo, że trzeba to trochę oczyścić z tej starej taśmy teflonowej. Dobra, bez przesady, z tego nikt nie będzie strzelał, nie? Jest już czyste. Zakładamy nową, tak jak jest. No i super, wymienione. Nowy wąż. A to sobie zobaczcie z daleka, będziecie może lepiej widzieć, jak ja to podłączam. Tak, tutaj dajemy wąż. O. I teraz jest super. Ekstra. Tak, i drugi koniec. Drugi koniec tego wężyka daję tutaj. No. I teraz jest ok. Tak, stąd idzie sobie tu. Przechodzi przez filtry i idzie dalej. I tu już mogę podłączać sobie cokolwiek. I to tyle na dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!
Zobaczcie sobie, jakie jest ciśnienie oleju. To jest naprawdę super sprężara. Cały czas takie ma ciśnienie. Bo ma tutaj normalnie pompę olejową i smarowanie ciśnieniowe.